Make it, make it funky.
Wystawa trzy D powstała na zaproszenie Białostockiego Ośrodka Kultury, specjalnie pod kątem Dni Sztuki Współczesnej. Jako że istotą Dni Sztuki Współczesnej jest to, że interesuje się, zajmuje się kondycją człowieka, jego otoczeniem, jego wnętrzem, jego środowiskiem, przeżyciami w sposób twórczy i przez sztukę. Wystawa trzy D jest o tyle ciekawa dla nas i dlatego zaprosiliśmy jej autorów, że po pierwsze do tej pory fotografia trzy D jako taka jest no, czymś bardzo nowym i chcieliśmy to w Białymstoku pokazać. Po drugie, ważne jest, że my, Białostoczanie, nasze miasto jest oglądane oczami przybyszów z zewnątrz.
Żeby ta wystawa mogła powstać, bo została od początku zrobiona jakby na potrzeby naszego festiwalu, to pomysł Maćka Renta z Białostockiego Ośrodka Kultury, który wcześniej poznał chłopaków z Warszawy, czyli Maćka Szala i Krzyśka Gajewskiego, którzy przyjechali specjalnie do nas z Warszawy na dwa tygodnie, gdzie mieszkali, poznawali Białystok. Pierwszy raz byli w Białymstoku, poznawali Białystok, ludzi. I właśnie z ich punktu widzenia możemy dzisiaj zobaczyć, jak wygląda z perspektywy warszawiaka, z perspektywy aparatu, który robi zdjęcia trzy D Białystok.
Po wystawie w Warszawie, która gdzieś tam w jakiś sposób też obiła, odbiła się dużym jakimś echem wśród odbiorców, zostaliśmy zaproszeni przez Maćka Ranta z Białostockiego Ośrodka Kultury i on po prostu zapytał się, czy byłoby to możliwe, czy byśmy chcieli w ogóle uczestniczyć w tym festiwalu. No i dla nas to było olbrzymie wyróżnienie, bo jakby Warszawa Warszawą jest to miejsce, gdzie mieszkamy, ale pokazać coś na zewnątrz to jest bardzo duże wyróżnienie i no i oczywiście jakieś tam jakieś wyzwanie. Ludzie tworzą jakby historię, tworzą miejsca, także to nas inspirowało, a przede wszystkim chyba ich opowieści, doświadczenie z przebywania z nimi. Na przykład pan Ryszard Doliński, osoba po prostu magiczna dla nas i oczywiście wielkie podziękowanie jeszcze raz, że też się zgodził i poświęcił nam czas. I tak naprawdę jednoosobowe przedstawienie, no to, to po prostu są rzeczy, które tak naprawdę chyba zostaną no, do końca życia.
Najbardziej przyciągnęli naszą uwagę po prostu ludzie, ludzie ciekawi, ludzie, którzy robią różne fajne rzeczy, ludzie z pasją, tak jak w przypadku pana Dolińskiego na przykład, czy nawet po prostu dziecko, które jest sfotografowane w inkubatorze i ma dopiero osiemset gram.
Dzięki troszkę innej kulturze i, i mentalności jest większa otwartość i ten kontakt z ludźmi jest po prostu bezpośredni, a w Warszawie on najczęściej jest tylko i wyłącznie pośredni. I tutaj to nas zaskoczyło, że ludzie, którzy są dla nas zupełnie obcy, a my dla nich, e, dawali z siebie bardzo wiele i to, co wspomniałem wcześniej, swoimi opowieściami po prostu, czy, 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 czy poświęceniem po prostu czasu. I to, i to było, to była rzecz zaskakująca i na pewno będziemy wracać e, często do tego miasta.
Bardzo charakterystyczną rzeczą jest to, że bardzo dużo się dzieje. Dzieje się w mieście w postaci remontów, ale dzieje się też wśród subkultur, czyli na przykład breakdancerzy, czy skejci, czy B M X-iarze. Cały czas mają jakieś swoje imprezy i cały czas po prostu tworzą jakieś wydarzenia i pokazują ludziom na zewnątrz, co potrafią zrobić. Jest to naprawdę na bardzo wysokim poziomie i bardzo nam się to podoba.
Najbardziej mi się podoba fotografia bankomatu, ponieważ się na nią nabrałam. Zdjęłam okulary i bo akurat też szukam bankomatów, więc myślałam, że sobie tu skorzystam, no ale jednak nie mogę.
Chciałem wyrazić swoją radość z tego, że taka wystawa w ogóle miała miejsce, bo rzadko się zdarzają tego typu wydarzenia. No to było pierwsza sprawa, którą chciałbym zaakcentować. No, jeśli chodzi o samą wystawę, no to na pewno jest to zupełnie coś nowego, z czym do tej pory nie mieliśmy do czynienia, a co wnosi nową jakość w, w, po prostu w naszą percepcję.
Inspiracje były bardzo różne, po prostu to bardzo, najczęściej chyba były jakieś spontaniczne pomysły, które padały i okazywało się, że, że są po prostu do wykonania. I tutaj to było dla nas bardzo, bardzo duże i bardzo miłe zaskoczenie, że przy organizacji tego festiwalu i chyba w ogóle czegokolwiek w Białymstoku nie używa się półśrodków, tylko wszystko jest na maksa.
Make it, make it funky.